Jesteśmy z trenerem Marcinem Leśniakiem, trenerem Bocheńskiego Klubu Sportowego na ostatnim treningu przed jutrzejszym spotkaniem z Tuchovią, meczem rundy. Panie trenerze, jakie nastroje przed tym niezwykle ważnym spotkaniem?
No, tak jak pan powiedział, <clears throat> jest to dla nas bardzo ważne spotkanie. Śmiem twierdzić, że to jest jedno z najważniejszych ostatniego czasu. Wiadomo, że jesteśmy w tym momencie liderem, mamy 6 punktów przewagi nad drugą drużyną Tuchovią. Gramy właśnie z bezpośrednim przeciwnikiem. Wynik może nas zbliżyć do upragnionego awansu. Atmosfera w zespole jest bardzo dobra, nastawienie bojowe. Myślę, że wynik sprawą jest otwartą.
Jak sytuacja kadrowa? Wszyscy zdrowi?
<clears throat> No do końca nie wszyscy zdrowi. Wyleciał nam w ostatnim meczu Mateusz Więcek. Doznał takiej poważnej kontuzji. Najprawdopodobniej do końca rundy wyleczy go ta kontuzja z gry. A pozostali zawodnicy, ci co byli, są do dyspozycji. Mam nadzieję, że wszyscy będą na jutro w pełni dyspozycji.
Jak będziecie grali z Tuchovią? Czy ruszycie na nich do ataku, czy będziecie czekali na swoją szansę?
No na pewno Tuchovia jest jedną z mocniejszych zespołów tej grupy. Jest to drużyna doświadczona, mająca w swoich szeregach zawodników z przeszłością trzecioligową. Dlatego <clears throat> na pewno będziemy musieli na pewno zagrać bardzo konsekwentnie w obronie, uważnie, bo to jest drużyna, która potrafi wykorzystać błędy. Drużyny, z którymi wcześniej graliśmy, no nie do końca były aż tak mocne, tak doświadczone. Dlatego na pewno podejdziemy bardzo poważnie. Nie zlekceważymy przeciwnika, no ale mówię, nie boimy się go, znamy swoją wartość i będziemy walczyć o 3 punkty.
W poprzedniej rundzie wygraliście 1-0 na wyjeździe z Tuchovią, grając w dość eksperymentalnym składzie. Czy to przypadkiem nie może trochę was postawić za bardzo w roli faworyta i żebyście nie zlekceważyli może tego meczu?
Każdy mecz jest inny. W tamtym meczu, wiadomo, zagraliśmy troszeczkę w eksperymentalnym składzie, jak pan powiedział. Bardzo, bardzo defensywnie nastawieni. No, udało nam się wygrać z tego kontrataku. Tutaj będziemy grać bardziej odważnie. Przede wszystkim gramy u siebie. Gramy, tak jak powiedziałem, jeden z najważniejszych meczy nie sezonu. Myślę, że to jest najważniejszy mecz ostatnich lat. Zawodnicy będą czuli jednak tą Tą ważność tego meczu, tą presję i będziemy grać odważnie, na pewno odważniej. Będziemy chcieli to na pewno to spotkanie wygrać.
W ostatnim czasie bardzo licznie na wasze spotkania przychodzą kibice. Czy jest tak dość liczną rzeszą oddanych fanów gra wam się lepiej?
No dokładnie tak. Na ostatnich meczach mamy bardzo, bardzo liczną publiczność, bardzo żywiołowo dopingującą. Mam nadzieję, że w najbliższym spotkaniu będzie rekordowa frekwencja tej rundy. Bardzo serdecznie przy tej okazji chciałbym zaprosić wszystkich kibiców, żeby pomogli nam w uzyskaniu jak najlepszego wyniku i myślę, że ich pomoc będzie dla nas 12. zawodnikiem, że kibice będą dla nas 12. zawodnikiem i że po prostu ten mecz najważniejszy w sezonie uda nam się wygrać.